Witam Was! Z tej strony Grzesiek z AUTO TURBO. W tym odcinku poznacie od A do Z całą strukturę egzaminu teoretycznego, takiego jaki jest na egzaminie państwowym. Dowiecie się w tym odcinku, z ilu pytań składa się egzamin, ten teoretyczny, ile trzeba mieć punktów, by zdać egzamin, czy można raz jeszcze powtórzyć filmik i ogólnie jak uczyć się pytań na ten egzamin teoretyczny. Na te pytania i inne dzisiaj sobie właśnie odpowiemy. Jedziemy! Od razu na wstępie chciałbym zaznaczyć, że ten materiał nie jest absolutnie sponsorowany przez portal e-kierowca, z którym już od około 10 lat współpracuję. Natomiast gorąco polecam ten portal nie tylko osobom, które wiążą przyszłość z branżą szkoleniową, ale również osobom, które zaczynają lub są w trakcie szkolenia na określoną kategorię prawa jazdy. A teraz jedziemy z tematem. Ok, jak jest zbudowany egzamin teoretyczny? No przede wszystkim z dwóch części, z części podstawowej i części specjalistycznej. Jeżeli chodzi o część podstawową, to składa się ona z 20 pytań. Są to, potocznie mówiąc, filmiki sytuacyjne, a czasem i grafiki, na które odpowiadamy sobie tak lub nie. Zauważcie, że podczas odpowiadania na pytania każde pytanie jest punktowane za 3, 2 lub 1 punkt. Oczywiście kolejno o wysokim, średnim i niskim znaczeniu dla bezpieczeństwa ruchu drogowego. W części podstawowej 10 pytań jest punktowanych za 3 punkty, 6 pytań jest za 2 punkty, a 4 pytania za 1 punkt. Jak ktoś jest dobry z matmy, to szybko policzy, że z części podstawowej maksymalnie można zdobyć 46 punktów. A jak będzie to wyglądało, jak siądziecie przed monitorem? W tej części podstawowej najpierw pojawia się pytanie. Na przeczytanie pytania macie 20 sekund. Następnie pytanie nie znika, a pojawia się tak zwany film nagranie. Następuje stop klatka i dopiero po chwili pojawiają się propozycje odpowiedzi tak i nie. I teraz od momentu pojawienia się odpowiedzi macie 15 sekund na wskazanie poprawnej. Oczywiście widzicie, jak czas upływa i za ile punktów odpowiadacie. Zaznaczam i pamiętajcie, filmiku nie da się powtórzyć, no niestety. Część specjalistyczna składa się z 12 pytań. Są to w odróżnieniu do części podstawowej zdjęcia, grafiki, gdzie w tej części jest wyłącznie, podkreślam, wyłącznie jedna prawidłowa odpowiedź. Tak jak w części podstawowej, tutaj również każde pytanie ma swoją wartość punktową za 3, za 2 i 1 punkt. Kolejno oczywiście o wysokim, średnim i niskim znaczeniu dla bezpieczeństwa ruchu drogowego.
W części specjalistycznej 6 pytań jest punktowanych za 3 punkty, 4 pytania za 2 i 2 pytania za 1 punkt. Czyli w części specjalistycznej możecie maksymalnie uzyskać 28 punktów. A jak to będzie wyglądało, jak będziecie rozwiązywać egzamin w tej części specjalistycznej? W odróżnieniu do części podstawowej, gdzie tam kolejno pojawiała się najpierw treść pytania, nagranie i na koniec propozycje odpowiedzi, tak i nie, tak w części specjalistycznej pojawia się wszystko jednocześnie, a więc grafika, treść pytania i 3 propozycje odpowiedzi. Na przeczytanie pytania, zobaczenia grafiki i zapoznania się z propozycjami odpowiedzi i na zaznaczenie jednej, podkreślam, jednej prawidłowej odpowiedzi macie 50 sekund. Może to strasznie brzmi, te tylko 50 sekund, ale sami zobaczycie, że to aż 50 sekund. Z doświadczenia wiem, że jeszcze Wam naprawdę sporo czasu zostaje na zastanowienie. Ile trzeba mieć punktów, by zdać egzamin? Nie da się oszukać arytmetyki. Maksymalną liczbę punktów, jaką można uzyskać z egzaminu teoretycznego, to 74 punkty i aby zdać, trzeba mieć co najmniej 68 punktów. Wiecie, jeden będzie zdawał egzamin i popełni 6 błędów za 1 punkt i zda egzamin, a druga osoba popełni 2 błędy z wartością 3 punktów i nie będzie mogła popełnić już błędu. Gdzie tu sprawiedliwość? No, sprawiedliwość jest taka, że to wynika po prostu z różnej trudności pytań i różnej punktacji. Ile trwa egzamin? Łączny czas egzaminu teoretycznego to 25 minut. Oczywiście, jeżeli nie będziecie przygotowani dobrze, będziecie szybko rozwiązywać pytania, ten czas może być dużo krótszy. Ale to jest takie moje osobiste zdanie. Jestem zwolennikiem, byście nie spieszyli się i byli skoncentrowani, dokładni w rozwiązywaniu pytań. No i teraz chyba dla Was to powinno być najważniejsze. Jak należy uczyć się tych pytań? Uczycie się pytań po kategoriach. Jesteście pewni, że przeszliście całą bazę pytań i nic Was nie zaskoczy. Czyli uczymy się po tak zwanych kategoriach, tematach, a nie od razu przykładowymi egzaminami. Podpowiadając, jeżeli będzie jakieś dla Was trudne pytanie, oczywiście komputer Wam zaznaczy prawidłową odpowiedź. Zróbcie sobie na przykład print screena i zapiszcie sobie w folderze. I takim sposobem, jeżeli będziecie przerabiać całą bazę pytań, może się okazać, że macie tych trudnych pytań kilkanaście w folderze. No i co teraz?
No już Wam odpowiadam. No właśnie, kłania się książka, którą oczywiście dostajecie na pewno w naszym ośrodku. Szukacie odpowiedzi w niej, a jak macie problemy, zawsze możecie poprosić Waszego instruktora o wyjaśnienie problematycznego pytania bądź pytań. Tak kończąc, mam nadzieję, że materiał będzie Wam pomocny w nauce i w sposobie uczenia się, bo tak naprawdę od Was będzie zależeć, czy będziecie chcieli mieć wiedzę, a to później zaprocentuje w przyszłości na pewno na drodze. A tymczasem, jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał AUTO TURBO i co więcej, udostępniajcie ten film znajomym. Poza tym wbijajcie na naszą stronę, tam dowiecie się szczegółowo na temat kursów w naszym ośrodku. Dzięki za wysłuchanie, trzymajcie się i życzę Wam przede wszystkim zrozumienia przepisów, a dopiero w drugiej kolejności zdania egzaminu za pierwszym razem. Trzymajcie się, cześć!